Rozdział 35. Słudzy Mamony. Część druga. Albowiem korzeniem wszystkiego złego jest miłość pieniędzy. 1 Tymoteusza 6,10. Kiedy ludzie wykorzystują swoje siły umysłu i ciała w zdobywaniu bogactw i są zadowoleni ze składania bogactw, które nie potrafią wykorzystać i które będą szkodliwe dla ich dzieci, nadużywają siły, którą dał im Bóg. I okazują, że ich charaktery stały się plugawe przez intensywną gonitwę tylko za zyskami. Zamiast być szczęśliwymi, są przygnębieni. Zamknęli swoje serce wobec biednych i nie okazują dla cierpiących współczucia. Mój bracie, twoje serce nie jest czułe na potrzeby innych. Posiadasz impulsy hojności i lubisz pomagać. Często wykonasz dobry czyn dla brata czy sąsiada, ale czynisz pieniądze swoim Bogiem i zagraża ci to, że będziesz je bardziej cenił niż zbawienie. W zdobywaniu pieniędzy stale istnieją niebezpieczeństwa, jeśli zasady Boże nie będą rządziły naszym sercem i duszą. Kiedy chrześcijanie spełnią zasady nieba, to jedną ręką będą rozdawać, a drugą otrzymywać błogosławieństwo. Jest to jedyne mądre i zdrowe stanowisko, jakie może przyjąć chrześcijanin w zdobywaniu pieniędzy. Możemy się zapytać brata I, co zamierza zrobić ze swoimi pieniędzmi. Jesteś sługą Bożym, posiadasz umiejętności i środki, aby przez nie uczynić wiele dobra. Możesz skarbić w banku niebios, będąc bogatym w dobre czyny. Uszczęśliwiaj innych swoim życiem. Nie skarbcie sobie skarbów na ziemi, gdzie mól i rdza psuje i gdzie złodzieje podkopywują i kradną. Ale sobie skarbcie skarb w niebie, gdzie ani mól, ani rdza psuje i gdzie złodzieje nie podkopywują, ani kradną. Albowiem gdzie jest skarb wasz, tam jest i serce wasze. Mateusza 6, 19 po 21. Pamiętaj, że na skarbach złożonych w niebie nie stracisz. Są one połączone z wami przez sprawiedliwe ich używanie. Szafarzem tychże uczynił cię Bóg. Bogaczom w tym teraźniejszym wieku rozkaż, mówi apostoł, aby nie byli wysokomyślnymi ani nadziei pokładali w bogactwie niepewnym, ale w Bogu żywym, który nam wszystkiego obficie ku używaniu dodaje. Aby innym dobrze czynili, w uczynki dobre bogatymi byli, radzi dawali, a radzi udzielali, skarbiąc samymi sobie grunt dobry na przyszły czas.
Aby otrzymali żywot wieczny. 1 Tymoteusza 6, 17 po 19. Istnieje niebezpieczeństwo, bracie I, że stracisz swoje życie, a dary, którymi Bóg cię obdarzył, zostaną oddane diabłu, a ty będziesz niewolnikiem jego woli. Czy potrafisz pogodzić się z tą myślą? Czy możesz pozwolić sobie na to, aby przez krótkie życie samemu sobie służyć i ubóstwiać swoje pieniądze, a później pożegnać się z nimi i nie posiadać skarbu w niebie i nie mieć prawa do życia wiecznego? Przed tobą stoi potężna walka, aby oderwać swoje myśli od tego ziemskiego skarbu. Tam, gdzie jest twój skarb, tam będzie twoje serce. Czuwaj i módl się, pracuj. To jest hasło chrześcijan. Błagam cię, obudź się, czyń to, co daje trwałe skarby. Rzeczy tego świata wkrótce przeminą. Czy jesteś gotów zamienić te światy? Czy kształtujesz charakter dla wiecznego życia? Jeśli będziesz zgubiony, zrozumiesz wówczas, co było twoją ruiną, twoja miłość do pieniędzy. Będziesz z żalem wołał. Och, fałszywość bogactw! Utraciłem życie wieczne, sprzedałem je za pieniądze, przehandlowałem duszę i ciało dla zysku. Poświęciłem niebo w obawie, że musiałbym poświęcić nieco pieniędzy, żeby je zyskać. Od Pana usłyszysz. Weźcie bezwartościowego sługę, zwiążcie mu ręce i nogi i wyrzućcie w daleką ciemność. Mamy nadzieję, że nie taki będzie twój los. Mamy też nadzieję, że przełożysz swoje uczucia i przywiązanie na Boga i nieśmiertelny skarb. Pokazano mi, że cała rodzina jest w niebezpieczeństwie brania udziału w pewnym stopniu w duchu Ojca. Siostro I, już wzięłaś w tym udział. Oby ci Bóg dopomógł, abyś mogła to dostrzec i całkowicie się zmienić. Pielęgnuj zamiłowanie do dobroczynności i staraj się być bogatą w dobre uczynki. W wielu rzeczach możesz zrobić więcej niż robisz. Masz osobistą odpowiedzialność przed Bogiem. Przybliż się do Niego, módl się stale. Musisz ciężko pracować, aby zbawić swą duszę. Staraj się mieć wpływ przeciwdziałający złu w swojej rodzinie. Stań szlachetnie przy Bogu. Twój charakter różni się od charakteru twojego męża, a jeśli nie będziesz pracować nad sobą, będziesz potępiona przez Boga. Pracuj usilnie nad zbawieniem swojej duszy, aby twój wpływ oddziaływał ku zbawieniu twojej rodziny.
Pokaż swoim przykładem, że twój skarb jest w niebie, że to najlepsze włożyłaś do lepszego domu, dla lepszego życia, które jest wieczne. Masz swój rozsądek i ćwicz go tak, żeby cenił rzeczy niebieskie, aby był wzniosły, miłował Boga i okazywał chętnie posłuszeństwo Jego woli. Może będziesz doświadczona, abyś poznała, jak silne są twoje zamiłowania do rzeczy tego świata. Może być tak, że zrozumiesz inną stronę twego serca, którą jeszcze nie poznałaś. Bóg zna twoje utrapienie, kiedy widzisz stan swojego męża i dzieci, którym tak bardzo brakuje zbawiennej wiary. Znacznie więcej od ciebie zależy, niż ci się wydaje. Ubierz całą zbroję Bożą, nie poświęcaj swoich cennych sił dla wyczerpującej pracy, którą ktoś inny może wykonać. Zachęć swoją córkę, żeby zajęła się pożytecznymi rzeczami i pomogła ci nieść brzemię życia. Ona potrzebuje dyscypliny, jej umysł jest zarozumiały. Musi oddać wszystko Bogu i wtedy stanie się pożyteczna i będzie pociechą dla Zbawiciela. Moja siostro, pracuj mniej, a więcej się módl i zastanawiaj się. Zainteresowanie wiecznością powinno u ciebie być na pierwszym miejscu. Bóg nie pozwoli, aby twoje dzieci zostały uformowane na ludzi miłujących pieniądze. Prawdziwej subtelności i delikatności w zachowaniu nie można nigdy znaleźć w domu, w którym panuje samolubstwo. Prawdziwie czysty człowiek ma myśli i serce, które zawsze myślą o drugich. Prawdziwa subtelność nie znajduje satysfakcji w przyozdabianiu i okazywaniu ciała. Prawdziwa czystość i szlachetność duszy będzie widoczna w wysiłkach, aby błogosławić i podnosić innych. Ciężar rzeczy wiecznych bardzo mało obciąża twoje dzieci. Oby ich Bóg zbawił, zanim będzie za późno i będą wołać: przeminęło żniwo, skończyło się lato, a myśmy niewybawieni. Jeremiasza 8:20.